Wystawa, na której się znajdujemy, to jest wystawa Tatiany Czekalskiej i Leszka Golca. Jest to taki artystyczny duet, który tworzy razem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. I już wtedy umiejscawiał się w takim nurcie właśnie ekologicznym. Tak naprawdę najważniejsze jest to wyczulenie, uwrażliwienie odbiorców na to, że stanowimy jakby część wspólnoty istot czujących. Takie uwrażliwienie na to, że nie tylko my ludzie, którzy się uważamy za panów stworzenia, czujemy, mamy potrzeby, cierpimy i się cieszymy, ale również inne organizmy żywe. Leszek Golec i Tatiana Czekalska idą dalej, bo nie tylko wzrusza ich i, i nie tylko zatrzymują się nad psem i kotem, ale również poświęcają swoją uwagę zwierzątkom znacznie mniejszym, czyli różnego rodzaju insektom. Pomyślano o nich w różnych miejscach tutaj, bo są różne takie y, części tej wystawy, dosłownie części, fragmenty przedmiotów, które mogą być atrakcyjne właśnie dla tych drobnych różnych żyjątek. Dużo tu jest pięknych przedmiotów, ale to nie jest ich jedyna funkcja, że są piękne. Czasem nawet wręcz przeciwnie. Piękno tych przedmiotów odsyła do tego, że stoi za nimi cierpienie, które złożyło się na to, żeby te przedmioty były aż tak piękne. Czyli na przykład pięknie oprawne Biblie i inne święte księgi w, są oprawne w skórę sześciomiesięcznych cieląt, czyli z jednej strony jest to coś wzniosłego, pięknego, z drugiej jest za tym obiektem pięknym, starym, wysmakowanym śmierć tego zwierzęcia, jego cierpienie. I o tym cierpieniu zwierząt właściwie tu prawie na każdym kroku mówimy, ale czasem też bardziej taki sposób pozytywny, czyli jak tego cierpienia unikać, czyli jest taki przedmiot, który jest awatarem do przenoszenia owadów, żeby jak te owady chronić. No jest to wzięte z, z buddyzmu właśnie, ta, to takie nie, nie naruszanie żadnej żywej istoty. Oczywiście w naszej rzeczywistości jest to bardzo trudne do zrealizowania, wręcz niemożliwe. Niemniej no, sztuka ma prawo być jakby silniejszą od tej rzeczywistości i wyznaczać wyższe standardy niż do nich jesteśmy przyzwyczajeni.